Cześć Kazik.
Cześć Jacek.
Kazik, długo w Sztokholmie?
15 lat.
Jak tu się żyje?
Mogę powiedzieć tak, że po prostu jak przyjechałem tu, było bardzo fajnie wszystko wyścielone, jak to się mówi, dobrze, elegancko. Dobre pieniądze zarabiałem na tamte 15 lat temu. To były duże pieniądze, niskie ceny były, teraz jest dużo gorzej. Polacy są tacy chlebodawcy, że po prostu oszuści są, bardzo dużo oszustów, bardzo dużo dostałem w plecy, jak to się mówi, po prostu oszukali mnie.
Przez innych Polaków.
Tak, ci chlebodawcy, no po prostu pracowałem w dużo firmach i dużo mnie oszukali, no po prostu cały miesiąc pracowałem, może wziąłem zaliczki 500 koron, nieraz może tam więcej, ale po prostu zostałem oszukany kilka razy, kilka razy.
Wiesz co, w bardzo wielu miejscach na świecie podkreśla się to, że z Polakiem można bardziej zgubić niż znaleźć, ale chyba nie było tyle skarg, co tutaj jest w Sztokholmie.
Tak, dokładnie.
Właściwie wszyscy narzekają na Polaków.
Tu jest okropieństwo, to oni się czują po prostu, myślą, że znajdzie sobie bezdomnego kogoś, weźmie do pracy i on wie, że on może go oszukać, bo ty nie masz gdzie się odwołać. Po prostu pójdziesz na policję czy coś, policja też ręce rozkłada i nie wie, co z tym zrobić. No po prostu poszedłeś na czarno pracować, to musisz sobie sam radzić i nic więcej. No i nie chcą pomóc, bo nie mają jak pomóc. Bo tak, czują się bezkarni.
Czują się bezkarni.
Bardzo dobrze ująłeś to.
Jak dużo straciłeś kasy?
To jest, tak można powiedzieć, około 100 tysięcy.
100 tysięcy koron.
Tak, tak, dokładnie.
To jest jakieś 45 tysięcy złotych. Tak mniej więcej.
Nie wiem, jak teraz korona stoi do polskiej złotówki, ale tak będzie.
Około, ale to jest w sumie fura pieniędzy.
No. Zgadza się.
Aha. I próbowałeś cokolwiek z tym zrobić?
Próbowałem, ale to tak, jak numery telefonów przykładowo oni, idę przykładowo do ciebie pracować, prawda? Dajesz mi swój numer telefonu i ten, dobrze, on ten numer telefonu, tylko mogę na ten numer dzwonić, a on inne numery, inne telefony ma w innej kieszeni, co rozmawia ze swoimi tam z kolei chlebodawcami, jak to się mówi.
Czyli nawet nie ma do kogo zadzwonić.
Tak, dokładnie. Nie mam gdzie się odwołać, nie mam już szans. Później telefon jest wyłączony, po prostu nie mam. Ja nigdy nie pracowałem tam i koniec.
Jakiego typu pracę wykonywałeś tutaj?
Ja ciężkie prace zawsze, bo ja tu przeważnie od polbruki takie płytki, nie płytki kładę.
No.
Altany stawiam, ogrodzenia, w drewnie bardzo dużo. Jestem jako cieśla, chociaż nie mam takiego zawodu, bo ja jestem z zawodu, jestem murarzem, tynkarzem.
Ale życie cię nauczyło tego.
Życie mnie nauczyło, dokładnie.
Aha. Wiesz co, możemy na to spojrzeć w ten sposób, że zostałeś oszukany na kasie, ale również możemy spojrzeć na to w ten sposób, że zostałeś oszukany na ciężkiej pracy.
Tak, bardzo dużo.
Bo zginałeś kark, nadwyrężałeś kręgosłup i potem taki jest finał.
Dokładnie.
Czy są jakieś próby wśród Polaków odzyskiwania pieniędzy w inny sposób, nie w sposób oficjalny, czy...
Tak, to można to zrobić, ale ja nie chcę, żeby ktoś kogoś skrzywdził do końca życia, bo są tacy ludzie tutaj, co odzyskują długi i tak dalej. Komuś trzeba zapłacić, jadą i nie pieprzą się w temacie, jak to się mówi. Ja straciłem też pracę, bo miałem wypadek w pracy.
Mogę pokazać?
Tak, proszę. Regiel mnie uderzył tutaj ten.
Kregiel to jest...
Regiel, to jest taka długi kanciak, taki słupek, no drewniany.
A regiel. Aha.
Po prostu spadał z rusztowania i uderzył mnie tutaj.
Czy chociaż za tę pracę ci zapłacono, czy też ci oszukano na tej pracy?
Dobrze. Powiem tak, ten człowiek mnie, chlebodawca, zawiózł mnie do szpitala, bo zawiózł mnie sam osobiście, mówi, tylko nie mów, gdzie pracowałeś i tak dalej, i tak dalej.
Aha.
Ja w szpitalu leżałem 2 tygodnie. To nogę mi próbowali tam, zreperowali mi kość, wszystko jest dobrze, okej.
Aha.
A blizna została już do końca życia, wiadomo. I ja później wróciłem tam, gdzie pracowałem, tam już było pozamiatane, potem nie ma ludzi, nie ma nikogo, nie dostałem zero wynagrodzenia, nic nie dostałem za to, pieniędzy.
Czy ciebie też tak komary kują, jak i mnie? <laughs> Bardzo dużo ich tutaj jest.
Chyba tak, bo coś plecy mnie swędzą.
Jak twoje losy się układały przez te lata w Szwecji, w Sztokholmie? Czy były takie dobre, dobre lata?
Tak tak, te pierwsze lata, 5 lat pierwsze, to ściągnąłem do siebie córkę, znaczy to nie żona, to konkubina po polsku.
No, żona.
No żona, niech będzie żona.
<laughs>
No. I pasierba, jej pierwszego syna, jak poznałem, on miał 4 latka wtedy, znaczy jak poznałem w Polsce. A jak ściągnąłem tutaj córeczkę, właśnie też miała 4 latka akurat, to przyjechali tu wszyscy do Szwecji, dałem im zakwaterowanie, wszystko ten, a później wszystko zrujnowało. Teraz ona, chciałem dobrze, bardzo dobrze.
Czyli chciałeś dobrze.
Mam cały czas z nimi kontakt, oni mają z socjalu, mieszkają tu w Tenście, tu Sztokholm Tensta.
Ma swoje mieszkanie, znaczy swoje, nie swoje, tylko po prostu z socjalu. Ja nie mogę w tym mieszkaniu mieszkać. Ja tylko po prostu mogę im pomagać, odwiedzać, ale nie mogę tam mieszkać.
Bo socjal się na to nie zgadza. Oni by się zgodzili.
Dokładnie tak. Bardzo mądrze.
A urzędy w Szwecji to są <laughs> gorsze niż policja.
No niestety, to jest prawda.
Aha.
Próbowali mi kiedyś nawet córkę, że ja po prostu nie mieszkam z nią, że oni chcieli ją po prostu, bo moja, tak jak mówisz, żona, ona po prostu miała ciężko z pracą, dalej pracuje, daje sobie radę. Ja dużo, bardzo jej dużo pomagam i okej, wszystko próbowali nas po prostu i zastraszyć nawet, że chcieli naszą córkę wziąć do rodziny zastępczej. Ja powiedziałem nie, nigdy to się nie stanie, bo jak to już moja żona chciała wyjechać z powrotem do Polski, mieszkać w Polsce, żeby nam córki nie zabrali, bo przecież to
Wiesz, co powiedziałeś?
w szoku bym był.
Powiedziałeś, że zaprotestowałeś i że jak gdyby no, poprzysiągłeś, że to się nigdy nie stanie, ale wydaje mi się, że obywatel w Szwecji to w takich kwestiach ma niewiele do powiedzenia.
Nie ma takiej opcji. Tak, i oni myślą, że górują nad nami, a to nie jest prawda.
Te urzędy są naprawdę bardzo silne. Mhm.
Ja jestem Polakiem i nigdy się nie wyprę Polski, kocham Polskę i będę zawsze Polakiem. Ja u nich pracuję, ja ciężko pracuję. Oni powinni mnie szanować za to, a oni odwrotnie to robią. Pod górkę.
Ale postawmy sprawę jasno. Dziecko Polak z polskim obywatelstwem, z polskich rodziców, którzy mają polskie obywatelstwo, w Szwecji będzie traktowane jak szwedzkie dziecko. Jeżeli chodzi o ten...
Tak, ona przecież tu się uczy, ona bardzo szwedzki perfekt.
Ale i urząd może takie dziecko zabrać, niezależnie od jego obywatelstwa.
Tak. Kiedyś czytałem taki obszerny artykuł, tu Polska Nowa, nasza gazeta, co przyjechało państwo tacy, rodzina po prostu, małżeństwo z dwojgiem dzieci, dwóch chłopców, 8-letni i 11-letni. I tych dzieci, ona pracuje, akurat w medycynie pracowali tam, nie pamiętam dokładnie jakie, co tam, jakie sorty. I po prostu dzieci im zabrali znienacka. Oni nie wiedzieli, oni wracają z pracy, dzieci nie ma. Tylko opiekunka jest, siedzi i płacze, mówi, przyjechali i zabrali.
Wiesz co, dużo się o tym w Polsce mówi, że właśnie te urzędy są takie bezwzględne, ale są też i inne głosy, mianowicie takie, że gdyby nie te urzędy, to też byłyby dzieci, które by cierpiały. Czy to alkoholizm rodziców, czy jakieś burdy domowe, czy...
Ale oni właśnie wywalczyli to, że po prostu tak się, że wzięli adwokatów sobie, wszystko, bo to majętni ludzie naprawdę i myślący.
Mhm.
W medycynie pracować, to niestety pani doktor, pan doktor dali sobie radę i powiedzieli, odzyskali na szczęście, chwała im za to.
Mhm. Czyli odzyskali dzieci.
Powiedz mi, jak długo jesteś na ulicy tutaj? Jak się w ogóle żyje na ulicy w Sztokholmie?
Ja po prostu sobie daję radę, bo ja dorywczo pracuję. Ja teraz akurat wczoraj rano wróciłem z Helsingborg, bo ja tam miałem takie roboty, akurat takie ogrodzenka robię, tak jak mówię, płytki kładę, polbruk, nie polbruk. No i tak po prostu sobie dorywczo pomagam. Jest praca, dzwoni do mnie klient, przyjeżdżaj. Akurat miałem kwaterunek tego, a tutaj to po prostu przyjechałem i muszę spać teraz na ławce.
Czyli będąc bezdomnym możesz pracować.
Tak, jeżeli chcę.
Mhm. Jeżeli chodzi o spanie na ławce, jak na to reaguje policja i inne służby?
Zależy jaka zmiana, można powiedzieć, bo są policjanci i policjanci. Jedni waktarzy są naprawdę tu okropni.
Właśnie słyszałem to określenie, ty mówisz waktar, tak?
Potrafią pobić, tak, waktar.
Waktar. I co to znaczy?
No to waktar to jest...
Taka straż miejska jak u nas?
Tak, dokładnie.
To nie jest policja.
Nie, to nie jest policja, tylko waktarzy. To są tacy porządkowi, że no przykładowo ja tu siedzę na ławce, jeżeli się grzecznie zachowuję, to wszystko jest okej. A jeżeli jestem agresywny, dobrze, mają prawo podejść i mnie uspokoić, nawet zakajdankować i zawieźć gdzieś tam na policyjny tam, ale nie bić.
Ale nie bić. Kazik, w Szwecji, w Sztokholmie jest ogromna mniejszość polska, Polonia. Wiele z tych osób pracuje. Wszyscy przyjechali tutaj za chlebem, ale rozumiem, że i ty tutaj przyjechałeś za chlebem.
Tak.
Ale wiele z tych osób ostatecznie kończy na ulicy. Okazuje się, że bezdomnych Polaków w Szwecji jest bardzo dużo. Jak ty oceniasz w tej chwili szansę przebicia się w Szwecji, gdyby ktoś teraz chciał przyjechać tutaj do pracy?
Ciężko mi to wytłumaczyć, bo tu po prostu człowiek ryzykuje. Idziesz do pracy, nie wiesz, czy dostaniesz te pieniążki później, czy nie dostaniesz. Bym z chęcią sobie wynajął pokój, miałbym gdzie spać, nie na ławce, bo to jest wszystko chore po prostu. Po prostu oszukują nas i nic więcej. No.
A jeżeli chodzi o szwedzkich pracodawców, jak tutaj sprawa wygląda?
Jest bardzo dobrze. Moim zdaniem bardzo, tak, bardzo dobrze.
Tylko że u Szwedów na biało pracujemy tylko. Czy Szwedzi łamią prawo i zatrudniają na czarno też?
Nie.
Może się zdarzają takie przypadki, ale oni później konsekwencje za to niosą bardzo potężne, także nie opłaca się im to.
Nie opłaca się.
A Polacy właśnie to robią i my na tym cierpimy. My tacy, co robimy praktycznie im za darmo. Oni sobie później po Hiszpaniach wyjeżdżają, się cieszą, przyjeżdżają do Polski, oszukują jeszcze Polaków, że tam wszystko jest elegancko, my ludziom, Polakom pomagamy i to jest gówno prawda, oni są oszuści i nic więcej.
Czyli ten przekręt polega na tym, że ty nawet nie możesz udowodnić tego, że pracowałeś.
Tak, dokładnie.
A czy są naloty na miejsca pracy? Taka policja jak gdyby.
Słyszałem, że są, ale ja tego nie doświadczyłem akurat.
Aha. Jak widzisz dalej swój los tutaj w Skandynawii?
Mam w Polsce mieszkanie, po rodzicach mi zostało, które mi przepisali. Na wsi mieszkam, otworzę sobie znowu foliaki moje, jak to nazywam, szklarnie inaczej. Kurki zahoduję, świnki.
Czyli planujesz powrót do kraju?
Tak, tak, zdecydowanie.
Aha. Jaki tu jest klimat dla bezdomnego? Komary to już wiemy, że kują.
No to tam komary to jest mało mniejsze, ale no zima jest uciążliwa.
Wilgotna.
Tak, dokładnie.
A śnieg pada?
Często, gęsto.
Bo jest blisko morze. Także wydaje się, że powinno być troszeczkę cieplej zimą.
No i mrozi okropnie. Wiosna jest bardzo późno, bo przychodzi dopiero około czerwca. <laughs> Tak jak teraz przyszło właśnie. A tak to jest, no ciężko, ciężko jest. W zimę jest naprawdę ciężko.
Kazik, mogę zapytać, ile masz lat?
52.
Kiedy widzimy się w Polsce?
Myślę, że jak zdrowie mi pozwoli, popracuję jeszcze tu z 5 lat, żebym zarobił pieniążki, żeby goło i wesoło nie przyjechać, jak to się mówi.
Czyli na emeryturę wracasz do kraju.
Tak, dokładnie.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję wzajemnie.